Cześć, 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 cześć. Siemaneczko, moi drodzy, witam was serdecznie po świętach. Mam nadzieję, że wypoczęliście, że zjedliście mnóstwo pysznych potraw. Odcinek oczywiście poświęcony lootsom, zgodnie z tym, co jest w treści, a w zasadzie w nazwie. Moi drodzy, wybaczcie oczywiście formę, w jakiej wam to prezentuję, aczkolwiek nie miałem czasu w niedzielę, żeby nagrać ten film. Nagrywam go dzisiaj, czyli we wtorek. Z mojej perspektywy jest godzina 18:23, u was pewnie kilkadziesiąt minut później. Ale dzisiaj opublikuję jeszcze oczywiście ten odcinek. Bardzo dziękuję wszystkim, którzy takowe lootsiki mi wysłali. Tutaj macie listę. Wracając do tej formy, wybaczcie formę, po prostu w niedzielę się zalogowałem na lootsy, zrobiłem screenshota i teraz nagrywam odcinek, dlatego tutaj nie ma w przeciągu ostatnich 24 godzin żadnych lootsików, no bo live'ów, jak wiecie, przez święta nie było. Na kolejny live zapraszam jutro, 17-18 powinniśmy zacząć. Także zapraszam serdecznie, natomiast no tutaj, jak widzicie, oto zwycięzca, Poland King, w ogóle pobił na głowę wszystkich innych o ponad 50%, czy 50%, o drugie tyle, tak? O drugie tyle. Także dziękuję. Za chwilkę biorę się za dodawanie monet. Tak to, moi drodzy, wygląda. Jeszcze raz dziękuję wszystkim. Za ten odcinek też wam dziękuję. Dzięki, że byliście, że oglądaliście. Lootsy na jutrzejszym live już powinny być dodane wszystkim osobom, które tutaj się znajdują. Natomiast dzisiaj live'a nie będzie. Wiem, że obiecywałem tam przed świętami, że pewnie we wtorek będzie, ale wróciłem dopiero co, niedawno, nie wiem, może godzinkę temu, może mniej. Także nie mam po prostu sił. Pogram sobie dzisiaj tak prywatnie dla odprężenia. Jak ktoś ma ochotę, zapraszam na Discorda. Aktualny link Discorda będzie pod tym filmikiem. Możemy sobie prywatnie pograć. Live'a nie będzie, bo jestem zmęczony. Trzymajcie się, do zobaczenia jutro i ciśniemy kolejne live'y. Pa, pa!